S T I z seryjnym silnikiem, zamontowaną chłodnicą wody Mishimoto z wkładką H K S-a, mm, suchą i z downpipe'em, ze sportowym katalizatorem. Powiem Wam szczerze tak, nie ma opcji zrobienia bezpiecznie na samochodzie z dwoma katalizatorami Subaru i wydechu, e, trzysta trzydzieści pięć koni. Z paru powodów i to bardzo ważnych powodów, powodów przede wszystkim bezpieczeństwa i metodologii strojenia tego. Stroi się pod to, co dany silnik przyjmuje. Zobaczcie tutaj. Tutaj mamy trzysta trzydzieści dwa konie na słabszej mapie i trzysta trzydzieści sześć na mocniejszej mapie. Chodzi o to, żeby te krzywe były płynne, ładne, e, i temperatury były pod kontrolą, wałki były odpowiednio ustawione, reakcje na pedał gazu, wzbogacanie było też poustawiane, wszystko, żeby się zgadzało. Zapraszam te samochody, e, chętnie schamuję je u siebie za darmo i pokażę, jak wygląda ta moc w porównaniu do, do softu X, y, mierzonym na hamowni podwoziowej.